Stracił wszystko. I wtedy zrozumiał, czym naprawdę jest wiara. Zaczął od zera, choć wcześniej przysięgał sobie, że nigdy do tego nie dopuści. Z zewnątrz wyglądało to zwyczajnie. Mężczyzna po czterdziestce, trochę zmęczony, z twarzą, na której widać lata pracy i odpowiedzialności. Nikt na ulicy nie wiedział, że w środku niesie w sobie ciężar, który potrafi zgniatać klatkę piersiową. Nikt nie widział, że w kieszeni ma ostatnie drobne, że w telefonie ma serię nieodebranych połączeń, a w głowie jedno pytanie, które powtarzało się w nieskończoność. Jak to się stało, że wszystko runęło, skoro robiłem wszystko jak trzeba? Nazywał się Michał. Imię proste jak jego życie. Przez lata żył według zasady, że jeśli człowiek jest uczciwy i pracowity, to jakoś sobie poradzi. Nie był marzycielem, nie polował na szybkie okazje, nie wierzył w szczęście, wierzył w wysiłek. Wierzył w to, że jeśli wstaniesz rano i zrobisz swoje, to świat odpłaci ci spokojem. Tak go wychowano, tak rozumiał odpowiedzialność. Mieszkał w średniej wielkości mieście w Polsce, w bloku z szarej płyty, gdzie klatka schodowa pachniała kurzem i mokrym betonem, a windę naprawiano częściej niż działała. Znał sąsiadów z widzenia, znał ich rytm życia. Dzieci rano do szkoły, starsi z siatkami do sklepu, młodzi biegiem na autobus. Lubił tę zwyczajność. Dawała mu poczucie, że wszystko jest na swoim miejscu. Michał miał rodzinę, żonę, Kasię i dwójkę dzieci, nastoletnią córkę i młodszego syna. Kasia była z niego dumna, bo zawsze stawał na wysokości zadania. Zawsze potrafił jakoś spiąć budżet, naprawić kran, załatwić sprawę w urzędzie, zorganizować wakacje choćby na kilka dni nad Bałtykiem. Nie żyli bogato, ale żyli stabilnie. I to była jego największa duma. Wiara była w tym wszystkim obecna, ale cicho, jak tło. Michał był wychowany w tradycji. Chodził do kościoła, szczególnie w święta, czasem w niedzielę, szczególnie gdy dzieci były młodsze i trzeba było dawać przykład. Modlitwa była raczej rytuałem niż rozmową. W jego życiu dominowały rachunki, obowiązki, terminy. Wiara była gdzieś obok, jak światło zostawione w korytarzu. Wiesz, że jest, ale rzadko na nie patrzysz. Pierwsze ostrzeżenie przyszło w pracy. Michał pracował w firmie, która obsługiwała logistykę i magazynowanie. Był kierownikiem zmiany. Nie był ważnym menedżerem, ale był kimś, kogo szanowano.
Znał ludzi, umiał rozwiązywać konflikty, potrafił dopilnować, żeby wszystko szło sprawnie. Przez lata firma się rozwijała. Potem zaczęły się zmiany. Najpierw nowy właściciel, potem nowe procedury, potem cięcie kosztów. Michał nie panikował. Uważał, że jeśli pracuje dobrze, to przetrwa. Słyszał plotki o redukcjach, ale mówił sobie, że to nie dotyczy kogoś takiego jak on. Tego samego dnia, kiedy w firmie pojawił się audyt, Michał wrócił do domu później. Był zmęczony, ale nadal spokojny. Powiedział Kasi, że będzie trochę zamieszania, ale wszystko będzie dobrze. Był przekonany, że mówi prawdę. Kilka tygodni później dostał wezwanie do biura. Rozmowa trwała niecałe 10 minut. Został poinformowany, że stanowisko jest likwidowane w ramach optymalizacji. Podziękowano mu za współpracę, zaproponowano odprawę, złożono mu dłoń, jakby to była zwykła formalność. Michał wyszedł i przez chwilę stał w korytarzu, patrząc na ścianę, jakby czekał, aż ktoś powie: to żart. Nikt nie powiedział. Kiedy wyszedł na zewnątrz, powietrze było chłodne. Zima w Polsce ma ten rodzaj chłodu, który wchodzi pod ubranie i przypomina o sobie w kościach. Michał poczuł to dokładnie. Nie dlatego, że było zimno, dlatego, że nagle poczuł, jakby zamarzła w nim pewność. Po raz pierwszy od wielu lat nie wiedział, co będzie jutro. Pierwsze dni po zwolnieniu były mieszanką wstydu i nerwowej aktywności. Michał wstawał jak zwykle o tej samej porze, bo organizm nie potrafił inaczej. Parzył kawę, siadał przy stole i przez kilka minut patrzył w kubek, zanim włączył komputer. Potem wysyłał CV, szukał ofert. Dzwonił, chodził na rozmowy, wmawiał sobie, że to kwestia czasu, że szybko coś znajdzie, że nie ma powodu do paniki. Kasia starała się go wspierać, ale w jej głosie było coraz więcej niepokoju. Nie narzekała, tylko zadawała krótkie pytania, jak poszło, czy oddzwonili, kiedy kolejna rozmowa. Michał odpowiadał spokojnie, ale w środku czuł, że zaczyna się dusić. Wstyd był jak kamień w żołądku. Nie potrafił przyznać, że się boi. Miesiąc minął szybko. Oszczędności zaczęły topnieć. Kolejny miesiąc przyniósł kolejne odmowy. Na rozmowach słyszał: ma pan duże doświadczenie, ale szukamy kogoś bardziej elastycznego. Słyszał: stanowisko już obsadzone. Słyszał: odezwiemy się. Nikt się nie odzywał. Michał zaczął rozumieć, że rynek pracy nie jest sprawiedliwy, że nie nagradza zawsze wysiłku i lojalności, a to burzyło jego świat.
W domu zaczęły się napięcia. Najpierw drobne. Ktoś zostawił brudny talerz, ktoś nie wyniósł śmieci. Potem większe. Nie stać nas na to, musimy odłożyć tamto, trzeba zrezygnować z zajęć dodatkowych. Dzieci próbowały udawać, że nie słyszą. Michał udawał, że nie boli, ale bolało. Najgorsze były noce. Michał budził się o 3 albo 4 rano, z sercem bijącym jak po biegu. Leżał nieruchomo, żeby nie obudzić Kasi, i patrzył w ciemność. W głowie liczył, ile mamy na koncie, kiedy rachunki, ile kosztuje jedzenie, ile paliwo, ile szkoła. Z każdym kolejnym rachunkiem czuł, jak strach wypełnia mu klatkę piersiową. Czasem wstawał, szedł do kuchni, pił wodę i stał przy oknie, patrząc na ciemne osiedle. W tamtym czasie wiara praktycznie zniknęła z jego życia. Nie dlatego, że Michał przestał wierzyć w Boga. Raczej dlatego, że nie miał siły na modlitwę. Czuł się winny, czuł, że zawiódł, że nie ma prawa prosić, że Bóg ma ważniejsze sprawy niż jego problemy finansowe. Modlitwa wydawała mu się czymś nie na miejscu, a jednak w głębi serca miał poczucie, że bez niej będzie jeszcze gorzej. W pewien niedzielny poranek Kasia powiedziała cicho, że może pójdą do kościoła. Michał chciał odmówić, ale spojrzał na jej twarz i zobaczył zmęczenie. To nie była prośba, to była potrzeba. Poszli. W kościele było chłodno, jak to zimą. Ludzie siedzieli w ławkach, cicho w swoich sprawach. Michał stał, słuchał, ale słowa spływały po nim jak deszcz po szybie. A jednak, gdy ksiądz mówił o tym, że człowiek nie jest tym, co posiada, Michał poczuł ukłucie. Jakby ktoś dotknął miejsca, które boli najbardziej. Po mszy wyszli na zewnątrz. Kasia szła obok niego w ciszy. W pewnym momencie powiedziała tylko: ja wiem, że ci ciężko. Michał nie odpowiedział, nie potrafił. Słowa utknęły mu w gardle. W domu zamknął się w łazience, oparł ręce o umywalkę i patrzył w lustro. Widział mężczyznę, który wyglądał na starszego niż był. Widział zmęczenie. Widział strach. I nagle poczuł, że nie wytrzyma. Tego wieczoru, kiedy dom ucichł, Michał usiadł w salonie w półmroku. Nie włączał telewizora. Nie sięgał po telefon. Po raz pierwszy od wielu tygodni pozwolił sobie na ciszę. I właśnie wtedy, w tej ciszy, zrozumiał, że stracił coś więcej niż pracę. Stracił spokój, stracił pewność siebie, stracił poczucie sensu, a w pewnym sensie stracił też własną godność, bo uzależnił ją od rzeczy, które można odebrać. Wtedy powiedział do Boga w myślach: ja już nie wiem, co robić. Nie prosił o pieniądze, nie prosił o cud. Powiedział tylko, że nie chce się rozsypać, że nie chce, żeby jego rodzina cierpiała przez jego strach.
Że jeśli wiara ma sens, to musi mieć sens teraz, kiedy stracił wszystko. Nie poczuł wielkiej ulgi. Nie stało się nic, co można by opisać jako nagłe rozwiązanie. Była tylko cisza, ale ta cisza była inna. Jakby ktoś zdjął z niego część napięcia, jakby ktoś powiedział, nie jesteś sam. Następnego dnia Michał obudził się jak zwykle wcześnie. Zrobił kawę, usiadł przy stole. Tym razem nie zaczął od przeglądania ofert pracy. Zaczął od krótkiej modlitwy, prostej, zwyczajnej. Powiedział: Boże, daj mi dzisiaj siłę zrobić to, co trzeba, tylko tyle. Potem wstał i zaczął działać. Zaczął od rzeczy, które odkładał. Zadzwonił do banku, zapytał o możliwość restrukturyzacji raty. Zadzwonił do dostawcy internetu, zapytał o tańszy pakiet. Usiedli z Kasią i rozpisali budżet. To było upokarzające, bo musieli liczyć każdy grosz. Ale w tej prostocie Michał poczuł, że odzyskuje kontrolę w zdrowy sposób. Nie kontrolę nad całym światem, kontrolę nad tym, co może zrobić dzisiaj. Potem poszedł do urzędu pracy. Wcześniej unikał tego, bo kojarzyło mu się z porażką. Tym razem poszedł z postawą. Robię, co mogę. W urzędzie było jak zawsze. Kolejki, nerwy, ludzie z teczkami. Michał stał w kolejce i słuchał rozmów. Jedni narzekali, inni żartowali, inni byli w ciszy. Zobaczył, że nie jest jedyny, że wielu ludzi straciło wszystko i próbuje się podnieść. Ta świadomość była gorzka, ale też dziwnie uspokajająca. Kilka dni później dostał propozycję pracy dorywczej w magazynie przez znajomego znajomego. Nic stałego. Umowa na krótko. Michał przyjął, choć bolało go, że wraca do pracy fizycznej po latach kierowania zmianą. Ale powiedział sobie, uczciwa praca nie jest wstydem. Wstydem jest poddanie się. W magazynie było ciężko. Wstawał jeszcze wcześniej, dźwigał, uczył się nowych systemów. Był zmęczony. Czasem wracał do domu i nie miał siły rozmawiać. Ale w jego zmęczeniu było coś innego niż wcześniej. Było poczucie, że robi krok, że nie stoi w miejscu. Wieczorami, kiedy dzieci odrabiały lekcje, Michał siadał z Kasią w kuchni i rozmawiali. Nie zawsze o pieniądzach. Czasem o tym, co czują. Kasia powiedziała pewnego razu, że najbardziej bała się nie biedy, tylko tego, że Michał zamknie się w sobie.
Michał nie wiedział, co odpowiedzieć. Zrozumiał, że jego strach był jak mur, że budował go, żeby chronić siebie, a tak naprawdę odcinał od rodziny. Tego samego wieczoru, kiedy wszyscy już spali, Michał znów modlił się w ciszy. Powiedział Bogu, że boi się o rodzinę, że nie chce ich zawieść i że chce być mężem i ojcem, który jest obecny, a nie tylko człowiekiem, który przynosi pieniądze. Ta modlitwa była dla niego nowa. Nie dotyczyła pracy, dotyczyła serca. Przez kolejne tygodnie zaczęły się wydarzać rzeczy małe, ale znaczące. Kierownik magazynu zauważył, że Michał pracuje rzetelnie. Dał mu odpowiedzialniejsze zadanie. Potem zaproponował dłuższą umowę. Michał nie skakał z radości, ale poczuł wdzięczność. Nie tyle za pieniądze, ile za to, że ktoś mu ufa. W domu atmosfera się poprawiła. Dzieci widziały, że ojciec nie udaje już, że wszystko jest w porządku, ale też nie poddaje się. Córka pewnego dnia powiedziała mu, że jest z niego dumna. Michał poczuł, jakby ktoś ścisnął mu gardło. Bo wcześniej myślał, że dzieci będą go oceniać przez pryzmat pieniędzy, a ona widziała coś innego – wytrwałość. Michał zaczął rozumieć, że stracił wszystko, żeby zobaczyć, co jest naprawdę ważne. Że wiara nie jest dodatkiem do życia, kiedy jest spokojnie. Wiara jest tym, co trzyma człowieka, kiedy życie się sypie. Nie jako emocja, nie jako gwarancja, że będzie łatwo, ale jako decyzja, że nie pozwolisz, aby strach zbudował cię od nowa na goryczy. Mijały miesiące. Michał nadal pracował w magazynie, ale zaczął też rozglądać się za czymś więcej. Nie z desperacji, ale z cierpliwości. Z czasem znalazł kurs, który pozwalał zdobyć uprawnienia na wózki i obsługę systemu magazynowego. Zapisał się, uczył się wieczorami. Było ciężko, bo był zmęczony, bo dom, bo dzieci, ale uczył się. I za każdym razem, kiedy chciał odpuścić, wracało do niego zdanie. Stracił wszystko. I wtedy zrozumiał, czym naprawdę jest wiara. Dla niego wiara stała się pracą nad sobą, cichą, codzienną. Kasia widziała zmianę. Nie tylko w sytuacji finansowej, ale w Michała oczach. Zniknęło w nich to twarde napięcie. Pojawił się spokój. Nie idealny, nie bezproblemowy, ale prawdziwy.
Wieczorami zaczęli chodzić na krótkie spacery, zimą po osiedlu, wiosną w stronę parku. Michał mówił, że kiedy idzie w ciszy, łatwiej mu oddychać. Kasia trzymała go za rękę i nie zadawała pytań. Czasem wystarczyło, że byli obok siebie. W pewien wiosenny dzień Michał dostał telefon. Numer nieznany. Odebrał. Po drugiej stronie ktoś powiedział, że widział jego CV sprzed miesięcy, że szukają kogoś z doświadczeniem w zarządzaniu zmianą i że czy Michał byłby zainteresowany rozmową? Michał poczuł, jak serce bije mu szybciej, ale nie pozwolił sobie na euforię. Zrozumiał, że to tylko rozmowa, że jego wartość nie zależy od tego telefonu, a jednak poczuł coś, czego dawno nie czuł – nadzieję. Na rozmowie nie udawał. Powiedział, że stracił pracę, że pracował fizycznie, że zrobił kurs, że jest gotów uczyć się dalej. Mówił spokojnie, nie błagał, nie próbował robić wrażenia, po prostu mówił prawdę. I pierwszy raz poczuł, że ta prawda nie jest wstydem, jest siłą. Tydzień później dostał propozycję pracy. Nie taką jak kiedyś. Nie od razu wysokie stanowisko, ale praca stabilna, w mniejszej firmie, gdzie liczyła się rzetelność. Michał przyjął. Kiedy wrócił do domu i powiedział Kasi, zobaczył w jej oczach ulgę, ale też zobaczył coś jeszcze, szacunek. Nie za pieniądze, tylko za to, że przeszedł przez ten czas i nie stracił siebie. To jednak nie był koniec historii, bo choć praca wróciła, Michał wiedział, że największa zmiana wydarzyła się w nim. Stracił wszystko w pewnym sensie po to, żeby przestać budować życie na jednym filarze, żeby przestać wierzyć, że praca i pieniądze są jego tożsamością, żeby zrozumieć, że wiara w Boga jest czymś, co nie zależy od konta bankowego. Pewnego dnia, już w nowej pracy, Michał zobaczył młodszego kolegę, który wyglądał, jakby nosił w sobie ciężar. Zapytał, czy wszystko w porządku. Chłopak odpowiedział, że ma problemy w domu, że boi się o przyszłość, że nie wie, jak to udźwignąć. Michał usiadł obok niego i przez chwilę milczał. Potem powiedział tylko, że rozumie, że stracił wszystko i że wtedy zrozumiał, czym naprawdę jest wiara. Nie mówił kazań, nie dawał mądrości z góry. Powiedział, że czasem trzeba zrobić jeden dzień, potem drugi i że warto oddać Bogu to, czego nie da się unieść samemu. Kolega słuchał w ciszy. Michał zobaczył w jego oczach coś, co sam kiedyś miał. Pytanie. Michał nie próbował go przekonać, po prostu był obok, bo nauczył się, że wiara wyraża się także w obecności, w tym, że nie uciekasz od cudzej słabości.
W domu Michał zaczął wracać do prostych rytuałów, niewielkich. Prosta modlitwa rano, prosta modlitwa wieczorem. Czasem wspólna, kiedy dzieci poprosiły, bo miały sprawdzian, bo były zdenerwowane, bo coś je przytłaczało. Michał nie robił z tego spektaklu, po prostu był. I to było dla niego nowe. Wiara przestała być czymś od święta, stała się częścią codzienności. Latem pojechali na kilka dni nad jezioro. Tanie, skromne wakacje, domki drewniane, zapach lasu, cisza. Michał siedział wieczorem na pomoście i patrzył na wodę. Kasia usiadła obok. Powiedziała, że pamięta, jak rok temu myślała, że wszystko się skończy. Michał spojrzał na nią i powiedział, że on też tak myślał. I że teraz rozumie, że wtedy, kiedy stracił wszystko, dostał coś, czego wcześniej nie doceniał. Świadomość, że nie musi być Bogiem we własnym życiu, że może ufać. Kasia zapytała go, czy żałuje tego czasu. Michał długo milczał. Odpowiedział, że nie życzyłby tego nikomu, że to był ból i wstyd, ale że gdyby nie to, nadal myślałby, że wartość człowieka to jego stanowisko. Nadal uciekałby przed ciszą, nadal żyłby w napięciu, żeby wszystko kontrolować, a teraz ma w sobie spokój, którego nie da się kupić. To nie znaczy, że Michał stał się idealny. Nadal miał gorsze dni. Nadal czasem łapał się na tym, że chce wszystko policzyć, przewidzieć, zabezpieczyć. Ale już wiedział, co robić, kiedy wraca strach. Siadał w ciszy, oddychał i mówił do Boga prosto: nie dam rady sam, daj mi siłę zrobić to, co mogę i zaakceptować to, czego nie mogę zmienić. Pewnej jesieni firma, w której pracował, zaczęła mieć trudniejszy okres. Znów pojawiły się plotki, znów ludzie szeptali o cięciach. Michał poczuł znajome ukłucie w brzuchu. Dawniej ta myśl zniszczyłaby mu cały tydzień. Tym razem poszedł do domu. Usiadł i powiedział Kasi, że boi się, ale nie chce udawać, że jest twardy. Kasia uśmiechnęła się smutno i powiedziała, że przejdą przez to razem. Michał poczuł, że to jest owoc tamtego czasu, że nauczył się być szczery, a szczerość była dla niego aktem wiary. W kolejnych tygodniach okazało się, że plotki były przesadzone. Firma przetrwała. Michał odetchnął, ale nie wpadł w euforię. Zrozumiał, że nawet jeśli kiedyś znów straci pracę, nie straci wszystkiego, bo wszystko, co najważniejsze, jest gdzie indziej. W relacji z Bogiem, w rodzinie, w uczciwości, w tym, kim jest. Zaczął też inaczej patrzeć na ludzi na ulicy, na tych, którzy stoją w kolejce w urzędzie, na tych, którzy siedzą w autobusie ze zmęczonym wzrokiem, na tych, którzy w sklepie liczą drobne.
Wcześniej przechodził obok i nie myślał. Teraz widział w nich historię. Wiedział, że wielu z nich też straciło wszystko, choć nikt o tym nie mówi. I że wielu z nich nosi w sobie pytanie o sens życia. Michał czasem modlił się w ciszy za tych ludzi. Nie dlatego, że czuł się lepszy. Dlatego, że wiedział, jak to jest. Pewnego wieczoru córka przyszła do niego i powiedziała, że ma trudny czas, że czuje presję w szkole, że boi się, że nie spełni oczekiwań, że czasem czuje się niewystarczająca. Michał słuchał, a w głowie wracały jego własne lęki sprzed roku. Powiedział jej, że rozumie, że on też kiedyś myślał, że musi zasłużyć na wartość. I że dopiero kiedy stracił wszystko, zrozumiał, czym naprawdę jest wiara. Że wiara mówi, jesteś ważna, nawet kiedy ci nie wychodzi. Że Bóg nie kocha cię za wyniki. Kocha cię dlatego, że jesteś. Córka płakała cicho. Michał przytulił ją i po raz pierwszy w życiu czuł, że potrafi dać jej coś więcej niż rady. Potrafił dać jej obecność i spokój. A to było możliwe tylko dlatego, że sam przeszedł przez ciemny czas i nie uciekł. Zrozumiał, że wiara nie jest czymś, co człowiek ma w kieszeni na szczęśliwe dni. Wiara jest tym, co trzyma rodzinę, kiedy przychodzą dni trudne. W pewną niedzielę znów poszli do kościoła. Tym razem Michał słuchał inaczej. Nie szukał w kazaniu odpowiedzi na pytanie, jak zdobyć pieniądze. Słuchał o tym, że człowiek jest wezwany do zaufania. Michał wiedział, że zaufanie nie jest uczuciem, jest praktyką, jest wyborem, jest powtarzaniem w sobie: straciłem wszystko. I wtedy zrozumiałem, czym naprawdę jest wiara. Po mszy wyszli na zewnątrz, było chłodno. Liście spadały z drzew, Kasia szła obok. Michał spojrzał na jej twarz i zobaczył, że też jest zmęczona życiem, ale w jej oczach jest spokój. Michał pomyślał, że najgorsze, co mogło im się przydarzyć, mogło też ich zniszczyć. A jednak ich zbliżyło. Nie dlatego, że mieli szczęście, dlatego, że nauczyli się przechodzić przez trudne rzeczy razem, z Bogiem w środku. Michał czasem wracał myślami do tamtej nocy, kiedy usiadł w salonie i nie miał już siły. Wtedy nie wiedział, co będzie dalej. Teraz rozumiał, że tamta noc była początkiem. Nie początku sukcesu, początku prawdy, prawdy o nim samym, o jego lęku, o jego potrzebie kontroli, o jego miłości do rodziny, o jego relacji z Bogiem. I właśnie dlatego mógł powiedzieć bez patosu, stracił wszystko. I wtedy zrozumiał, czym naprawdę jest wiara.
Bo wiara okazała się nie czymś, co chroni przed stratą. Wiara okazała się czymś, co pozwala żyć po stracie, co pozwala wstać rano, kiedy nie ma motywacji, co pozwala być uczciwym, kiedy kuszą skróty, co pozwala przeprosić, kiedy ego krzyczy, że nie wolno, co pozwala kochać, kiedy serce jest zmęczone. W kolejnym roku Michał zaczął małymi krokami odbudowywać finansową stabilność. Nie rzucał się na ryzykowne inwestycje, nie szukał szybkich rozwiązań, odkładał powoli, spłacał długi, uczył się cierpliwości. Każda rata spłacona była jak dowód, że życie może się układać, jeśli człowiek idzie krok po kroku. Ale Michał już nie budował swojej wartości na tym, czy ma długi, czy ich nie ma. Budował ją na tym, czy jest uczciwy. Pewnego dnia spotkał w sklepie starszą panią, sąsiadkę z klatki, która od lat żyła sama. Zapytała, jak się ma. Michał odpowiedział, że różnie. Pani uśmiechnęła się i powiedziała, że najważniejsze, żeby nie zgubić Boga. Te słowa brzmiały prosto, ale Michał poczuł, że są prawdziwe, bo kiedy stracił wszystko, mógł też stracić Boga. Mógł zamienić wiarę na cynizm, mógł zamienić modlitwę na złość, mógł zamienić rodzinę na ucieczkę. Nie zrobił tego. I to był jego największy sukces. W pewien zimowy wieczór Michał wracał z pracy i zobaczył mężczyznę siedzącego na ławce. Było zimno, a ten mężczyzna miał zbyt cienką kurtkę. Michał zatrzymał się. Nie był bohaterem, nie był świętym, ale pamiętał własny strach. Pamiętał, jak wygląda człowiek, kiedy stracił wszystko. Podszedł i zapytał, czy wszystko w porządku. Mężczyzna odpowiedział, że nie, że stracił pracę, że pokłócił się z rodziną, że nie ma gdzie iść. Michał chwilę milczał. Potem powiedział, że rozumie, że on też kiedyś stracił wszystko i że wtedy zrozumiał, czym naprawdę jest wiara. Nie opowiadał całej historii. Dał mu herbatę, zadzwonił do znajomego, który znał kogoś w noclegowni. To były proste rzeczy. Ale Michał wiedział, że czasem proste rzeczy są wszystkim. Wracając do domu, Michał czuł w sercu ciężar, ale też ciepło. Nie dlatego, że rozwiązał czyjś problem, tylko dlatego, że nie przeszedł obojętnie. Zrozumiał, że wiara działa w czynach, w tym, że jesteś człowiekiem, kiedy inni patrzą w drugą stronę. W domu czekała na niego Kasia. Zrobiła zupę. Dzieci rozmawiały o szkole. Zwyczajny wieczór.
Michał usiadł przy stole i poczuł wdzięczność. Kiedyś wdzięczność była dla niego czymś, co czuje się w święta. Teraz czuł ją w zwykły wtorek, za ciepłą zupę, za rozmowę, za to, że są razem, za to, że Bóg trzymał go w ciszy, kiedy on nie miał siły. I tak, dzień po dniu Michał szedł dalej. Nie jako człowiek, który wygrał życie, jako człowiek, który przestał udawać, jako człowiek, który wie, że można stracić wszystko, a jednak nie stracić tego, co najważniejsze. Bo tym, czego nie da się odebrać, jest wiara, jeśli jest prawdziwa. Wiara w Boga, która nie zależy od sukcesu. Wiara, która nie jest ozdobą. Wiara, która jest fundamentem. Stracił wszystko. I wtedy zrozumiał, czym naprawdę jest wiara. Zrozumiał, że wiara nie zawsze daje odpowiedzi, ale daje siłę, by przejść przez pytania. Zrozumiał, że sens życia nie polega na tym, żeby wszystko było idealne, tylko na tym, żeby w tym, co jest, nie zgubić serca. Zrozumiał, że Bóg nie jest dodatkiem do planu, ale jest obecnością w drodze. Zrozumiał, że nawet jeśli znów przyjdą trudne czasy, on nie musi wracać do dawnego lęku, bo teraz wie, gdzie jest jego oparcie. I kiedy czasem wracał strach, Michał nie uciekał. Siadał w ciszy, jak wtedy na początku, oddychał i mówił prosto: Boże, prowadź mnie, niech moja wiara będzie prawdziwa, niech moje życie będzie uczciwe, niech moja rodzina czuje, że jestem obok. I w tej prostocie znajdował spokój, taki, którego nie kupuje się pieniędzmi, taki, którego nie daje stanowisko, taki, który przychodzi, gdy człowiek przestaje udawać, że wszystko zależy od niego. Stracił wszystko i wtedy zrozumiał, czym naprawdę jest wiara. To zdanie nie było już wyrokiem, było świadectwem, nie dla świata, dla niego samego, dla jego rodziny, dla tych, którzy kiedyś będą siedzieć w nocy w ciszy i myśleć, że nie mają już nic. Dla tych, którzy boją się jutra. Dla tych, którzy wstydzą się własnej słabości. Dla tych, którzy nie potrafią się modlić, bo czują się niewarci. Michał chciałby im powiedzieć jedno. Wiara zaczyna się często właśnie wtedy, gdy straciłeś wszystko. Bo wtedy nie masz już czego trzymać się oprócz Boga, a to paradoksalnie może być początek najprawdziwszego życia.